Przede wszystkim Explosion brzmi jak wiesz. Tere, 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 tere. Kojarzysz też nie?
Tak. Tyry, tyry, tyry.
Explosion. Światło czy mi się wydaje? Czy ja mam trochę tak z okiem?
To jest światło, no bo to jest...
Ale to jest mocne światło. Ja już nie wiem w ogóle. Oczy mam dzisiaj takie, że to jest po prostu...
Zrobimy ci w Photoshopie, bo to wszystko można wyciąć, no.
Wszystko można wyciąć w Photoshopie.
Ja mnie też chyba czasami rano łzawią, ale to nie jest alergia na pewno.
Siema, tutaj Łukasz Łuki Woźniak.
I Przemek, Przemo, Przemek.
Witamy Was w kolejnym odcinku videocastu gry planszowe u Wookiego, w którym mówimy dzisiaj o grze Potion Explosion, czyli po polsku...
Dla mnie wciąż Potion Explosion, ale wybuchowa mieszanka.
Tak?
To jest dziwne, bo ja przeważnie za polskimi nazwami obstaję, a teraz się przywiązałem do zagranicznej, no.
Tak? No proszę, czyli twój patriotyzm i <laughs> twoja ksenofobia, <laughs> twój nacjonalizm.
Legów w gruzach. Jedna gra. Tak. Homofobizm i nie wiem, cokolwiek.
<laughs> O matko, homofobizm, nie. Wybuchowa mieszanka. Jest to gra dla 2 do 4 graczy, która trwa pół godziny do 45 minut i rzeczywiście tak jest. I tak naprawdę pokażę wam, o co chodzi, bo to jest proste. Mamy tutaj taki podajnik i mamy kulki. I teraz kulki wsypujemy. Juhu. Oj. I to jest gdzieś tak 90% zabawy.
No, dokładnie.
Dobra. I teraz tak. Każdy z nas ma swój taki tutaj jakby stanowisko swoje do pracy. Ma dwie mikstury startowe, miejsce na 3 kuleczki. Ja zaczynam i w swoim ruchu de facto robię jedną eksplozję. To znaczy, jeszcze raz. I w swoim ruchu podnoszę jedną kulkę stąd. I teraz jak podniosę kulkę i dojdzie do jakiejś eksplozji, to wówczas wszystkie, które eksplodują kulki, biorę ze sobą. Dodatkowo oprócz tego w ruchu będę mógł używać mikstur, który już skończyłem. Będę mógł też się tutaj czasami posiłkować żetonem, że robię miksturę bez jednej kulki i to jest -1 punkt. I teraz jeżeli to zapełnię odpowiednimi kulkami, to zrobię miksturę.
Okej.
No więc tak, zacznijmy i spróbujmy. Ja podnoszę tą czerwoną kulkę. Zderzyły się żółte, więc podnoszę wszystkie żółte. Zderzyły się czerwone, więc podnoszę wszystkie czerwone. Zderzyły się czarne i biorę to.
O matko jedyna.
I teraz muszę je sobie tutaj rozłożyć. Na przykład czerwone tutaj, tak? Żółtą sobie położę tu i te mi nie pasują do niczego, więc mogę je sobie położyć w poczekalni. I koniec mojej tury. No i tyle, i Przemo jedziesz.
Ja bym mógł tutaj ścisnąć te niebieskie, tylko one są mi średnio potrzebne, bo tak naprawdę nic innego nie ma sensu. Nie, mogę wziąć czarne i zbiją się czarne.
Tak, i weźmiesz 3 czarne.
Bardziej mi się to opyla, ale tobie dam niebieskie, które ci się opyla. Dobra, wezmę ci jednak to niebieskie.
Aha, czyli to chcesz zabrać. No dobra, bierzesz, to się zderzyło, więc bierzesz wszystkie niebieskie.
A to jest to potion? Co znaczy potion?
Potion to jest mikstura.
Ty nie grałeś nigdy w gry komputerowe?
W angielski nigdy nie grałem.
I teraz, co jest jeszcze ważne, to to, że mamy tutaj 5 stosów z tymi miksturkami, które mają różną ilość wymaganych kulek, różną ilość punktów, jakie dadzą i różne działanie. I zawsze dwa rodzaje spośród wszystkich dostępnych w grze wywalamy, więc różne miksturki będą dostępne. I mój ruch jest.
Mhm. A o co chodziło, przypomnij mi z tymi korkami, bo to ma jakieś znaczenie.
Korki mają kolor, który ma powiązanie z działaniem. I to tak naprawdę wszystko.
Ale chyba się tam zbierało trzy takie same korki, czy coś?
Dokładnie, to za chwilkę. Ja potrzebuję niebieskich. Czyli tak, tu podnoszę czerwone i się zderzyły niebieskie wszystkie i te wszystkie, co się zderzyły, biorę i się jeszcze zderzyły czarne. Ale to już mi nic nie da niestety w tym ruchu, bo tak.
Okej, dobra.
Udało mi się zrobić akurat dwie mikstury i teraz muszę zdecydować, co sobie tu zatrzymuję. Czarne dwa i tu. To sobie zatrzymuję. I teraz tak, te kulki, które zużyłem, wyrzucam i kładę je tutaj, wrzucam je na podajnik, tak żeby jak najbardziej przypadkowo spadły.
Mhm.
Zrobione miksturki kładę sobie gdzieś pod spodem albo z boku, obrócone do góry i teraz, jeżeli chcę, w moim ruchu mogę obrócić tą miksturę i ją wypić. Raz na grę mam bonus, który daje mi dana mikstura. I teraz chodzi o punkty. Punkty są tu i punkty są tu. Jeżeli zbierzesz 3 takie same, to dobierasz to.
Mhm.
Jeżeli zbierzesz 5 różnych, to dobierasz to.
Mhm.
I gramy do momentu, w którym te 4 żetony znikną. W dwóch graczy, w trzech graczy jest 5, w czterech 6.
Mhm. Mhm. Mhm.
I kto ma na końcu najwięcej punktów, wygrywa. I teraz, jako że coś skończyłem, dobieram sobie nowe miksturki i dobieram sobie miksturkę taką.
Mhm.
I żeby pójść w różnorodne, dobieram sobie taką.
Czyli w takie 5 punktów idziesz.
I jest twój ruch przed.
No dobrze, no to ja już to sobie upatrzyłem, że robię Potion Explosion.
X.
Oj, no widzę, no.
Nie, bo jeszcze tu masz kolejny explosion.
Explosion. Explosion. Explosion.
I na tym polega cała gra. Podnosimy i te kulki wybuchają. Jeżeli ktoś chce się wczuć w klimat, to czarne to jest ogrza flegma, żółte to jest łupież wróżki, czerwone to jest smoczy dym, a niebieskie to są łzy jednorożca. To jest z boku na pudełku napisane.
Naprawdę? A to jest fajne.
No, w sensie to ja sobie to przeczytałem, nawet przeczytałem sobie to i wciąż nie pamiętałem. <laughs> Więc to jest taki klimat w grze.
To nie są kulki tak naprawdę.
No nie, no to są różne, to są składniki, które, wiesz, mieszają się w naszym podajniku. A tutaj niewłaściwy kolor położyłeś.
No ja wiem, chciałem zademonstrować tylko.
Okej, tak wygląda Potion Explosion. Ja chyba kiedyś... Okej, mówmy po polsku. Tak wygląda wybuchowa mieszanka. Ja kiedyś recenzowałem angielską wersję tej gry, chyba, na pewno grałem.
Ja też grałem. I chyba ją nawet sprzedałeś.
I... Tak, bo teraz dlaczego mi się nie podobała... Okej, Przemo, jak coś się podoba w tej grze, coś się nie podoba.
Ja w sensie też bym się odnosił do tej wcześniejszej wersji, bo to jest ciekawe, że jest lepsza od wcześniejszej wersji i tu chodzi o tak, i tu chodzi głównie o wydanie, bo zasady tak naprawdę nie wiem, czy się jakoś bardzo zmieniły.
Okej. Tak. W ogóle.
Zmieniło się trochę opis tych tam kulek, co one oznaczają, co jest spoko.
Nie było, tak, nie było opisu w angielskiej wersji.
Tak.
Natomiast to było wykonane w taki sposób, że nie działało.
Nie działało.
Po pierwsze, tu się blokowały kulki.
To się blokowały, to trzeba było podnosić, to się nie trzymało.
Tak, tu, tak, dokładnie. Tutaj był taki duży spad, że jak wyciągałem jedną, to czasami wszystko się rozwalało i wylatywało. Więc tu już było explosion po prostu na tym.
No, takie, ale niekontrolowane.
Tak.
Więc nie wiem, jak to się stało, ale Rebel zrobił coś, albo wydawca zrobił coś, że wydanie teraz jest o wiele lepsze.
No. Tak. Po prostu zmniejszyli chyba kąt po prostu i tu nie ma takiego ścisku, nie? I te tory są szersze chyba.
W ogóle te niedocięte chyba, to było dobrze, nie było dobrze docięte poprzednio.
Tak. Tak.
Kolejny plus jeszcze z wydania, jak już mówimy o szczegółach, to mówimy o szczegółach. To jest wypraska, która jest, no jest jaka jest, ale działa i działa spoko.
Wypraska. No.
W oryginalnej wersji wypraska też była bardzo licha.
No. No i zasadniczo ja tą grę pożyczyłem od ciebie, ponieważ dla mnie to jest taka gra bardzo tematyczna, gdzie mało jest gier chyba, czy ja nie znam za dużo gier dotyczących właśnie tego tematu chemii, trochę jakichś różnych takich miksturek, a mój brat jest farmaceutą i jego narzeczona.
Pozdrawiamy twojego brata, jak ogląda.
Pozdrawiamy, tak. A i w ogóle swoją drogą już pozdrawiamy, to ja pozdrowił Mateusza z Lublina.
Pozdrawiamy Mateusza z Lublina. A to kazał się pozdrowić?
Nie, ale czemu nie?
Ale okej. Cześć Mateusz.
Cześć Mateusz. Przyszedł na planszówki Mateusz i dlatego pozdrawiamy go. I w każdym bądź razie wziąłem tą grę, żeby z nimi zagrać, bo wiedziałem, że to trafi w ich klimat. I pomimo, że ta gra nie jest jakaś porywająca, to jest taka spoko gra, zbieramy kulki, robimy sobie jakieś tam swoje układy, więc ona jest przyjemna, fajnie, że jest klimat mikstur, więc można zagrać z kimś, kto w tych miksturach siedzi, więc ja jestem na plus.
Ja jestem na minus za to. Nie dlatego, że jest to gra słaba, tylko dlatego, że jest to gra po prostu taka I problem jest taki, że wszystko sprowadza się do tego podnoszenia kulek. Jest tu lekkie zarządzanie, które jest spoko, to wykorzystywanie mikstur też jest spoko.
Mhm.
Zarządzanie tym, które mikstury biorę, które nie, które kulki, troszeczkę przeszkadzania jest spoko.
Mhm.
Ale niestety wszystko sprowadza się do tego, co jest tu.
Mhm. Tak.
A tutaj bardzo często jest taka sytuacja, jak była przed chwilą nawet w naszej przykładowej rozgrywce, gdzie jest jedna fajna eksplozja, którą możesz zrobić.
Mhm. Mhm.
Czyli ty nie wybierasz między, aha, tu mam dużo niepotrzebnych, a tu mam trzy trochę potrzebne, tylko bardzo często wybierasz między eksplozja albo jedna kulka.
Mhm. Mhm. No ale
I biorę eksplozję i jak mi przypasuje, to mi przypasuje.
no właśnie, bo czasami może ci nie przypasować na przykład, nie?
Nie, to źle dobrałeś.
No.
<laughs>
No widzisz, no ale mi się podoba ten motyw, że ja biorę kulki i one się stykają i że wiesz, nie leżą surowce i sobie po prostu biorę, tylko się styka.
No nie, no bo tak. No tak, no gdyby nie było tego, no to to jest smutne, to jest smutne, to byłoby żenujące, bo kładziemy żetony i robimy coś, to jest bez sensu, nie?
To byłoby już suchar, no. No tak, no. No. Mhm.
Więc de facto musisz się zastanowić, czy ten motyw ci się spodoba.
Mhm. To no tak jak powiedziałem, to nie będzie jakiś super wow.
W skali od 1 do 5, jak oceniasz wybuchową mieszankę?
Myślę.
Słaba, średnia, dobra, bardzo dobra, świetna.
W mojej sytuacji, z racji tego, że mam brata, z którym mogę to grać, to dałbym 4, ale tak w ogóle, gdybym nie potrzebował tak tematycznej gry, to dałbym, myślę, że 3.
Tak.
Więc tak w połowie bym powiedział ostatecznie.
A ja bym dał 2. Czyli średnia gra, to nie znaczy, że zła i to nie znaczy, że nie chcę grać.
Okej.
Mogę w to zagrać.
Mhm.
Mogę w to zagrać, ale tak naprawdę zagram i potem pół roku musi minąć. I co najmniej.
No, okej.
Wybuchowa mieszanka, widzicie mniej więcej, jak to wygląda. Na koniec pudełko pełne pomysłów, czyli wasze pomysły na zakończenie odcinka. Przemo.
Faktycznie jest pełne. I faktycznie pomysłów.
No, faktycznie jest pełne i faktycznie pomysłów.
Autor Ravenone. Czy jakoś normalnie możemy się nazywać taka moja...
Patryk albo Kamil.
No, Tomek. To są ładne polskie imiona, no. Po coś nas te matki nas tak nazwały. Łukasz tłumaczy grę po angielsku. O, jak dobrze to jest Łukasz. Ty, a może ja powinienem?
Przemo, zróbmy, dobra, Przemo.
O matko jedyna.
Przemo, tłumaczysz tą grę po angielsku. Hello, my name is Łukasz.
Hello, my name is Przemek.
Przemek, would you like to tell us how we can play the game Potion Explosion?
Yes, I would.
Go ahead.
So, my dudes, <laughs> little friends, or wherever. So we're gonna play this game which we called Potion Explosion.
We didn't call it that way. The designers or the publisher called it that way.
Yeah, but yeah, wherever. So
Wherever
wherever and ever.
we meant to be together, as said Shakira.
Yeah. Okay. Oh, ah.
Ty się ukrztusiłeś angielskim?
Ukrztuście, widzicie? Zabija mnie ten język po prostu.
Nie przechodzi przez gardło to słowo.
Ja. Przepraszam.